Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda, się nagrywam kolejny odcinek z Zooby, moi drodzy, bo dużo osób się pyta, kiedy Zooba, więc spokojnie, nie zapomniałem o Zoobie, co jakiś czas ona będzie. Lecz tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, częściej będzie Clash Quest, bo częściej gram w Clash Questa, więc wiadomo, że więcej będzie odcinków z Clash Questa. Ale jeżeli chcecie więcej odcinków z Zooby, to pod tym odcinkiem zostawcie 2,5 tysiąca łapek w górę i nagrywam kolejny odcinek z Zooby, moi drodzy. Oprócz tego zasubskrybujcie kanał, lecimy po 100 tysięcy do końca roku, moi drodzy. Jak widzicie, na ten moment mam 2478 pucharków i dzisiaj wbijemy sobie kolejną ligę, wbijemy ligę siódmą i będziemy mogli odblokować kolejne postacie. Przy okazji będziemy mieli fajną skrzynkę, czyli Emerald Crate, więc to też jest dobra skrzynka, moi drodzy. Mamy też kilka tutaj przygotowanych, więc może na początku zagrajmy sobie te meczyki, aby dobić te pucharki i zaraz, moi drodzy, będziemy tutaj oczywiście otwierali wszystkie skrzynki. Oprócz tego chciałbym wam powiedzieć, że jeszcze tutaj, czekajcie, gdzie to fajnie widać? O tutaj, zobaczcie. Na nich się mam troszkę mniej, bo mi sezon zabrał, więc tak jak mówiłem, sezon tutaj jest. Moi drodzy, oprócz tego na Molly tutaj troszkę powbijałem, fajnie mi się gra, więc myślę, że to będzie kolejna postać, na której wbiję 1000. Dlatego jeżeli chcielibyście, abym wbił Molly na 1000 pucharków, zostawcie tutaj łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, aby tego odcinka nie przegapić. Również mamy Larry'ego, potem mamy Bruce'a, następnie Buka i najmniej mam na Shelly, bo ją jako ostatnią odblokowałem. Dobra, nieważne, lecimy, zobaczymy, moi drodzy, jak mi pójdzie. Gramy tutaj tą Shelly, fajnie, bo jest solo full, więc tak jak mówię, solo full jest najlepszy, bo najwięcej pucharków możemy zgarnąć, więc no też od tego zależy, kiedy ja tutaj będę nagrywał odcinki, bo czasami zdarzy się tak, że mam czas, chciałbym nagrać odcinek, patrzę solo light, a na solo light no to trzeba grać dwa razy dłużej, żeby mieć praktycznie po tyle samo pucharków, więc to jest ten problem niestety. Dobra, teraz się chwilę przytrzymamy, okej, super. Ja nie za bardzo przypadam za Shelly, szczerze mówiąc, ale cóż, no jedne postacie są takie, drugie takie. Dobra, teraz czekamy w skorupce jak szefy. Pięknie, uciekł od nas. To jest akurat dobre, to mi się podoba. W Shelly to mi się podoba, ale mimo wszystko nie lubię za bardzo. Bardzo fajnie mi się gra Molly, więc myślę, że Molly jako następną postać wbije na 1000, moi drodzy. I tak jak mówię, jeżeli chcielibyście, abym wbił Molly na 1000, zostawcie, moi drodzy, łapeczkę w górę. Możemy się umówić tak. Jeżeli, jak wrzucę ten film, wbijecie 20 500 subskrypcji, bo na ten moment jak to nagrywam to jest 20 300, no to po pierwsze wbiję Molly, po drugie zrobimy live'a z wbijania Molly, co wy na to? Musicie wbić 20 500 subskrypcji do końca dzisiejszego dnia, czyli do końca niedzieli. Oraz pod tym odcinkiem musi być więcej niż 1500 łapek w górę. Jeżeli to zrobicie, no to postaram się odpalić live'ika w któryś dzień, gdzie będziemy sobie wbijać tą Molly. Więc wszystko zależy od was, moi drodzy. Nie udało nam się dobić, jeszcze 9 pucharków brakuje, więc lecimy z kolejną gierką Shelly tutaj.
I możecie napisać w komentarzach, jaka jest wasza ulubiona postać w Zoobie. Moja ulubiona postać, no to kurczę, jeszcze nie mam wszystkich, więc nie będę może mówił, ale z tych, co mam, no to najbardziej mi się podoba, kurczę, Nix i Molly, tak na tym samym miejscu ja bym dał. Bruce jest też fajny, generalnie tak jak mówiłem na tych początkowych odcinkach, bardzo lubię postacie, co szybko tutaj łażą, więc no tutaj, no niestety Shelly nie należy do nich, więc trochę słabo. Dobra, zbieramy sobie apteczkę. Tego Nixa trafimy. Dobra, trafiłem, najsik. Biegniemy za nim, chodź tutaj, leżysz. Pięknie, bardzo ładnie, jeszcze nam lepszy łuk dał, super, jeszcze apteczkę mamy. No dobrze się zaczyna, dobrze się zaczyna, możemy tutaj fajny rekordzik pucharków wbić. O, pięknie, jeszcze tutaj trafiłem, gonię go, gonię go. Aj, nie dogonię chyba, ale czekajcie, spróbujmy tak, lećmy tutaj i spróbujemy z łuku go zdjąć. Nie to. No nie mogę tego jakoś wyłączyć. O, ale dostał potężnie. Ej, ja z łuku jestem dobry, z tego co zauważyłem. Z łuku to ja kurczę jestem dobry zadymiarz, wam powiem. Okej, dobra, Nixa trafimy. No nie, bo niestety uciekł, mało brakło. Plus 4 pucharki, jeszcze nam brakuje 5. Dobra, jeszcze 4, bo musimy mieć plus 9. O, dobra, dostał pięknie. Ej, ładnie mi idzie. Ładnie mi idzie tą Shelly, wam powiem. Gonimy tego Nixa. Dostanie? Aj, dostał! Co jest? Ale idealnie go zdjąłem. Nice, z samej końcówki ataku, pogers. Nie możemy nawet tego zebrać. Właśnie jak to działa? Co ja mam zrobić, jak to jest tak? Ja mogę coś teraz kliknąć? Nie wiem, usuń? Nie mogę, właśnie nie wiem, jak to działa niestety. O ty, nie zabierasz mi tej apteczki, nie pozwalam ci. No zabrał, ale szmul. No jeszcze się uleczył. Taki jesteś kozak, ale cię chłopie niszczę. Dostał potężnie, dobra, gonię go, gonię go, gonię go, gonię go, gonię go. No ty szmulu, jeszcze mnie trafił. Dostanie, dostał potężnie, dobra. Co to za krokodyl? Co jest? Chłop pływa. Nie, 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 nie. Shelly, znaczy Molly, zostaw mnie. Ona ma ten granat potężny. Niedobrze. Oj, oj, ginę. Ginę niestety chyba. Dobra, trafiłem tutaj. Lary, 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 chcecie trafić. No nie zdążyłem trafić Larry'ego. Naprawdę, ginę. A, no nie zdążyłem. <laughs> Nie zdążyłem już nic zrobić. No cóż, lipa, przegraliśmy tutaj. Ale mamy, moi drodzy, ile? 7. miejsce miałem. To nice, dużo dostanę. Plus 30, spoko, moi drodzy. Ponad 211, czekajcie. Nowa liga, nowa liga, 7, nadal Polar League. Dobra, moi drodzy. I tak, czekajcie, cyk, plus 5, spoko. Teraz tak, jeszcze tutaj jedna sprawa. Mamy tą skrzyneczkę. Mamy tutaj skrzynki. Dobra, najpierw otwórzmy te darmowe. Otworzymy sobie te darmowe, spoko. Tu jeszcze sobie coś zbierzemy, gemy jakieś. No tu jest bardzo dużo nagród. To jest fajne w tej gierce, że mamy naprawdę mega dużo nagród. To mi się podoba. I może uzbieramy akurat tyle.
tych skrzynek i golda, żebym mógł ulepszyć Nixa wreszcie, to by było naprawdę fajne. O, Molly mogę ulepszyć, to Molly mi się bardziej przyda w sumie niż Nixa, więc ulepszmy Molly jak mogę. 1200, okej, no to troszkę tego golda mam mniej teraz. I tak, otwieramy tą skrzyneczkę, uwaga, no niestety nic nie dropło. Czy z tej coś dropnie? Też nic nie dropło niestety. Tutaj jeszcze mamy coś z eventa, o, connection error, fajnie, nie wiem, dlaczego tak mam, jak wy też tak macie, to możecie napisać w komentarzach. I dobra, więcej skrzynek nie mam, itemy mam kolejne do ulepszenia, więc sobie ulepszmy, bo je często też używam w różnych postaciach. I jeszcze co możemy ulepszyć? Aha, Nix, ale nie mam golda. Dobra, przyszedł czas na opening skrzynki zielonej, której chyba jeszcze ani razu nie otwierałem, więc myślę, że może wypaść nowa postać, dlatego uwaga, moi drodzy, klikam i mamy misję zaliczoną. Uwaga! Nie mówcie, że nic nie dropło. 60 punktów do Shelly i mi nic nie dropło z tej skrzynki. Czy wy se jaja robicie? I Shelly mogę ulepszyć na chyba największy poziom, jaki się tylko da. No nie, no oni se jaja robią. Oni se chyba jaja robią. No za 400 na pewno otworzę. Nie no, XD. Piąty poziom na siódmy mogę ulepszyć. Czy na który? Na siódmy mogę chyba. Tak, szósty, a Nixa mogę na ósmy. Ja do Shelly punkty dostałem. Dobra, nie mam pytań. Do postaci, której najmniej lubię. XD. No to fajna skrzynka. Ja myślałem, że tu wyleci coś fajnego, a tu nic nie dostałem. No to beka wam powiem. Beka, czat. Czat, widzowie. Za dużo streamów, tak jak mówię, za dużo streamów. No cóż, ja daję sobie do otwarcia tą skrzynkę, może akurat coś wyleci w kolejnym odcinku, zobaczymy. Udało się wbić Polar Ligę, bardzo fajne, moi drodzy. Napiszcie w komentarzach, jaka jest wasza ulubiona postać w Zoobie. Ja już wam dziękuję za oglądanie tego odcinka, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, łapeczka w górę, subik na tym kanale, 20 500 subów dzisiaj do końca dnia oraz 1500 łapek pod tym odcinkiem i odpalamy jakiegoś live'ika z Zooby w tym tygodniu, znaczy no w następnym. No i co, to by było na tyle, trzymajcie się, cześć!